Arek!
Tak?
Chyba mi się skończyło na dysku. Bo przerywa mi nagrywanie.
Serio?
Ale czekaj, na razie się jeszcze nagrywa.
A.
If they're killing unarmed civilians, they're gonna really love us.
A.
Love us. Love us. Love us. Próbuję zagłuszać niechciane te
Dobra.
dźwięki, więc będę śpiewać w razie czego.
Ears.
Bo wszystko słychać.
Dobra. Uuu, jak wyrwał, ale urwał.
It's healing itself.
Ile ma oczu?
Ma oczy.
Here's HQ!
Mówiłem, że ten wirus powoduje oczy.
We've made contact with J'avo! It's the same kind we dealt with back in Edonia!
I w dupę.
Copy that. Proceed with extreme caution.
I fo.
Okej, załatwiłem go. Mamy do czynienia z Dżułowo.
Nic nie dał?
Nic. Mamy do czynienia z Dżułowo.
Co za tupak.
Nazywają się Dżułowo. Ci przeciwnicy jakby co.
Czu, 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 czu. Oj, shit.
Move, move, move!
It was Leon!
O fuck. <gasps>
<gasps>
Oh, shit!
Fuck! Ty! Ja widziałem szminkę tejdy na tym. Ale jaja.
No kurwa, co z tą kamerą? U ciebie to.
Gotta put an end to this mess!
No co jest? Nie mogę się ruszyć. No. Co za...
Dobra.
Żyjesz?
Żyję.
Alpha Team, proceed along Route 9.
Alfa Team, a ja przez chwilę Al Pacino.
O!
Take a back alley to get to the Ace of Spades.
Al Pacino.
O tak, amunicja.
Captain, you remember anything yet?
Amo, amo i roślinki, amu, amu.
Still trying to wrap my head around what I'm seeing here.
Roślinki, am, am, am.
Mamo, nie ma mamo.
Nie mam miejsca na roślinkę?
Dobra.
Mam. No.
Ja
Co kłamiecie?
mam 920. Nie, 909. Wiesz, co jest fajnego w tym pistolecie?
Pistolety, pistolety, no.
On może rozbijać się przez maski. Może zadawać obrażenia nawet jak wróg ma maskę. To jest bardzo przydatne.
No, Krysu ja tam nie mam. Babci, więc od 15 lat.
Ty. Ty. Mia.
Ani dziadków, nawet więcej, prawie 20. Więc ja nie mam tego problemu.
Ma. Mi.
<laughs>
You know, I figured you'd be a little rusty, but it looks like all that training is kicking right in.
Nie klękaj mi tu, ty gejuchu.
Can the chatter. You ready?
No się facet facetowi, żeby oświadczał, wiesz?
<laughs> Teraz to przynajmniej tobie mogę grać na nerwach.
<laughs>
Ale wiesz, co mi bardzo zagrał na nerwach?
No.
Jak kurde do mnie do hotelu przyjechał Paweł Domagała.
O Jezu, ja już kam.
No w czego ty strzelasz?
No do Dżuławo, do Hinoli.
Ja tam nikogo nie widzę. <laughs> O, dawaj, dawaj punkty.
O Jezu.
Oni by się mogli ruszyć, coś robić, a nie.
O ja!
All clear.
Widziałaś, jak ja go skontrowałem?
Ja myślałam, że tu będzie można go jeszcze tego dobić.
Kontra zazwyczaj zabija na miejscu.
No, w sumie.
Uwaga. Czekaj. BUM!
Bum, szakalaka. Zajebali mego ptaka.
Zostaw Bum, szakalaka, zostaw mego ptaka.
<laughs>
I bum, tak wbija.
Ja.
Dobra.
All clear.
Czysto. No czysto to ja bym tego nie nazwał, jak tutaj burdel.
<laughs> Burdella bum bum.
Kurde, ja potrzebuję amunicji, bo kurde nic nie mam.
Burdella bum bum.
Wo! I...
Arek za długo nie tego, nie? Będziemy musieli niedługo kończyć.
No. Dobra.
No, więc...
Echo to HQ. We can't hold them off. Retreating from Diamond 3.
Możesz słuchać wszystko.
Dobra.
HQ to Echo. Requesting immediate status update.
Jezu, nie wiem, gdzie wyszłam. Chyba się...
What's going on?
Aha, dobra, widzę cię.
We're overwhelmed. There's just too many of them. We got no choice. We have to fall back.
Dobra, dobra, Krysu. Sam zajmiesz nimi. Kurde, ja po śmieciach tu grzebię.
Dobra.
O, tu jest, no.
Ja tu kurde kontry robię.
Tak? O, rzeczywiście, patrz. <laughs>
Kurde, ja tylko sobie kontry im robię.
Super.
No, trzeba zacząć.
To się kameruje.
Ale kurde... Ale kurde, jak...
To wszystko się kameruje.
Ja nic, tylko same kontry im robię. Ale to było piękne.
Drzewko, też chcę. To drzewko sobie wziąć.
Bum.
Dzięki, że jeszcze mi zajebałeś. Zaiwaniłeś mi jeszcze.
O!
A, <laughs> teraz ja tobie.
Ała!
What?
O!
Chciałam powiedzieć, what the fuck was that? A, już padł. Dobra.
Ja... No bo zazwyczaj jeśli jedna kontra go nie zabije,
Amo, amo, ani amo.
skoro jedna kontra go nie A, Mia, daj mi dokończyć.
Aniamo, aniamo. <laughs> No, słyszę cię, słyszę cię.
Skoro jedna kontra go nie wykończy, to druga już tak.
Teraz ty mi ratuj live'a. <laughs> Znaczy tego nagrywę.
A, Mia, weź.
O Jezu, widziałeś, co Krysu pisał? Łamatko, ale się rozpisał.
A,
<laughs>
kupuję sprzęt <laughs> komputerowy w sklepie Brzoskwinie.
O Jezu.
Mój sklep Brzoskwinie.
Naprawimy wam dopiero za rok. <laughs>
Innej wiary. I ona wymyśliła telefon.
<laughs> Zero kontaktu z naszej strony. <laughs> O Boże.
O Boże.
No, Chrisu. Sklep zajebisty masz.
No.
Będę pierwszą tą klientką waszą. Najlepszą. <laughs>
Dawaj mi ja tutaj kurde błogosławię drzwi.
Co, bo przed chwilą siedziałeś w czatach. <laughs> Na czatach.
Ale... Dobra. O, ale tłukę.
Kurde, że mi się to wszystko nagrało, te gadanina tutaj. Na pierdziule. Tak to jest jak dzieciak do pokoju. <laughs>
O. Znam ten ból.
No.
O fuck. Sterydy. Domestos! O fuck. Pokazał bydlaka. Pokazał bydlaka.
Mam szakalaka, ale ma bydlaka. <laughs>
O fuck.
Niezły. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep.
Wietnam. Flashbacki z Wietnamu.
Wietnam, no. Wietnam.
Wietkong. Czekaj, ja go załatwię.
Alpha to HQ! We just witnessed a J'avo mutation! Shoot it! Keep him back!
Chihuahua imitation. W dupę go, w dupę. Patrz, po jaja go nawalam i on się wtedy tego. O! <laughs>
Czekaj, ja go...
Gdzieś jego działa, jak się w dupę mu strzela. <laughs> Dobre.
Dobra. Załatwiłem go.
O, dawaj mi te punkciory. Nie chcę granatu, chcę punkty. Nie mów, że on tylko granat zostawił.
No, u mnie były tylko punkty.
Serio? A u mnie granat.
U mnie były... Pewnie losowo ci zostawia.
Ja pierdzielę, ja nie chcę granata, ja chciałam punkty. Na co mi jakiś durny granat? O Jezus.
Kurde, ale jakie ja kontry serwuję tutaj.
A ty gdzie ty jesteś? Dobra, idę.
Ja nic więcej, tylko kontry robię. Kurde. Ja normalnie grę mógłbym przejść na samych kontrach.
You two, stay here and tend to the wounded. HQ, Alpha Team reporting. I got four of us heading along Route 9.
Alpha Team, a ja cały czas Al Pacino, Al Pacino.
Mija.
Kurwa, Al Pacino.
Here's.
Ty, poza tym, zmień sobie znowu rękę.
O. A poza tym wiesz, że w tej PMC możesz zmienić tryb prowadzenia ognia?
Spadł.
Enemy sighted! Find cover!
Ty?
No.
I don't want anyone charging in. Just hunker down and pick a target.
HQ to all teams. We've just received reports that hostiles are gathering around Post 1.
Kurde.
Ale w jaja dostał.
Proceed with caution.
No.
Dobra. O fuck. O fuck. Czekaj.
Poszedł do ciebie. Dasz radę?
Spokojnie. Tak, on mnie złapał od tyłu, ale spokojnie.
Od tyłu.
Teraz ja go zapinam.
Tak jak lubisz. A, koledzy przyszli.
Dobra, padł. O, teraz się odkuwam. O fuck, zmutował, czekaj, ja go załatwię, ja go załatwię. Patrzę, jak ja go załatwię. Ała!
Oczywiście, że patrzę, na pewno.
No kurde!
No, widzę, jak go załatwisz ty.
Kurde, ja mam tylko nóż.
No. Co jest?
No. Ja się cofam.
<laughs> Ty kur... No kurde, dawaj mi moje punkciory. Ty kurtasie, miały być punkty, a nie...
Jezu.
Omo. Ty kurtasie, dobra jestem. O, i punkty mi zniknęły, no.
Kurtas. Kurde. Nagle już nie umiem kontry robić. No. Co ja się nagle upośledziłem w robieniu kontr?
<laughs>
A kurde, mi tak ładnie kontry szły. Ja pod rząd chyba wykonałem 7 kontr. A nawet i więcej.
Szły, czas przeszły. Znowu te durne granaty, no ja pierdzielę.
Może gra chce ci przekazać: Mia, używaj kurwa granatów, bo ci nie damy.
Nie chcę. Never.
O! Mia, Mia, tutaj do mnie.
Widzę. To suń się. No. Bo ci w plecy strzelałam. O!
Sorry.
Ale trzeba było poczekać, aż się odsunę.
Sorry. Sorry. O. O tak.
Jak ja zobaczę, co za gówno.
Dobra. Okej, wszystko mam poprzeładowane. 909. Bardzo fajny pistolet. Polecam. Arkadiusz Wróbel.
<laughs>
HQ to Alpha. We've lost contact with the recon unit. Proceed with extreme caution.
Powiem ci szczerze, pierwsze trzy rozdziały są naprawdę fajne.
O, ale fajny.
Ładnie!
E?
Ładnie! Kurde.
Ładnie, kurde, poszła.
No i... No kurde, głupia kontra nie chce mi się załączyć, no.
Poszło masełko.
Nie chce mi się załączyć kontra, no.
O!
O!
Podwójny punch.
Widziałaś to?
No.
O Boże, to było piękne. Żeśmy mu tak zawalili.
Double punch.
Dwa
Oh yeah. Double penetration.
O!
Man down!
O fuck!
O, shit!
Bravo to HQ. Still neutralizing hostiles at four parts with Charlie team.
O kurde! On ma ręce jak kraby, to kraboludzie!
HQ copy. Sending medics your way.
To kraboludzie.
To krabodupa.
Kraboludzie. Wyglądają jak... Nie, chwila.
Krabodupiec.
Chwila, jak to było? Kraboludzie. Wyglądają jak kraby... Nie, wyglądają jak ludzie, smakują jak kraby. Ops.
Ty, a za nich nie dostajemy punkciorów.
Dostajemy.
O.
Po prostu to jest bardziej nastawione na akcję niż na taki survival.
A, to kolega, dobra. <laughs> Już myślałam, że ten chciał mu w łeb strzelić.
I cię tutaj no karmią amunicją niż punktami, no.
Ja nie chcę ammo, ja chcę punkty.
<laughs>
I want points, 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 more points.
Ale kurde, fajnie się w to gra na kampanii Chrisa.
<laughs>
Powiem ci tak, pierwsze trzy rozdziały są fajne, ale czwarty i piąty to jest totalny rak. A piąty to w ogóle jest już masakra.
Why?
No ja będę ci zdradzał.
He's mine.
Nara.
Słyszałeś, on powiedział dzień dobry. <laughs>
<laughs> Dzień dobry, spadła.
Ale on powiedział dzień dobry.
<laughs>
Słyszałeś? Wiem.
HQ to Alpha team.
<laughs> Dzień dobry.
Boże, brakuje jeszcze jakiegoś typa, co mówi uje!
That tenement building up ahead is the Ace of Spades.
No, chuje!
The UN staff that have been taken hostage are inside.
Jak w R5.
Proceed with extraction.
No.
Jeszcze tego brakuje.
Jeszcze chuj brakuje.
Kurde. No. Uje!
Ule, ule. Ule, ule. Co za chuje?
Pięknie, ładna asysta mi weszła.
O fuck. Fuck. Dobra, padł. Ja mu...
Padłeś, powstań. Powerade.
Rape.
Znowu granat. No przeca się wścieknę.
Ja mam tak, dwa błyskowe i jeszcze 5 odłamkowych.
Charlie to HQ. We've regrouped and are awaiting new orders.
Powinno być tak, że możemy zaprzekazywać.
Things aren't going too well over at the Three of Diamonds.
No.
They need you down there. Roger that.
Dobra, Karo. Ja miałem tu amunicję do granatnika. Jaka to? A, normalna wybuchowa, dobra.
No już mi się amunicja kończy. E?
Dlatego wykonuj kontry. Ja.
Gdzie ty polazłeś?
Tu.
Tu! Nice! Tu! <laughs> Co to tam jest?
Kino. Umajaj. Ujajem.
Kumbaya, my lord. Kumbaya. Kumbaya, my lord. Kumbaya.
Jest. Kumbaya. O! Kolega spadł.
I ja mu pomogłam.
Jep. Gdzie mi tu? Nara. Pięknie i kontra w ryj.
<laughs> Jej!
Spadła.
Daj mi swoje blood pointsy. Ha! Wykończyłam go.
Ładnie.
All clear.
Za chwilę będziesz musiała użyć swojego karabinu przeciwpancernego.
Okej. A, ja tu nie mam już w ogóle tej. A nie, mam naboje, to co mi A.
No.
Dobra.
Dobra, uwaga, przygotuj się.
Dobra.
Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Gdzie jedziemy? Dobra. Woohoo!
Oła! Pierce! Ja! A! Jezu, pięknie, teraz to ja jestem na progu śmierci.
Morele są niedobre.
I guess the muscle memory saved me there.
Dobra. Ocaliła mnie pamięć.
Lepsze są brzoskwinie.
I'm taking a little fire here.
Rozwal ich tam, bo będą we mnie napieprzać.
You want to return the favor?
Kurde, oni mnie zdejmą!
No już! No czemu się broń przekłada? No do cholery.
Ginę.
No już strzelam przecież do nich.
Na balkonie.
Serio? Oh shit. Ćma.
Nara, już po mnie.
Mysza, mysza.
Jest, udało się, żyję. Żyję.
Dobrze.
Gonna need a hand here. Make your way back to me ASAP.
Kurde.
Back up.
Lecz się. Kurde, nie mam czym się leczyć.
Fuck. Kogo mam zajebać? Jak mam do ciebie dotrzeć?
Spokojnie, ja się podniosę.
Muszę przeciwpancernymi napierdzielać, bo kurde, nie mam już ammo.
Dobra.
Dasz radę?
Dobra, zobacz. Jest, dałem.
Dobra.
Jezu.
Jak mam się do ciebie dostać?
Ja pójdę górą. O Jezu, ale mało brakowało.
Dobra, jestem na balkonie.
Jezu. Nie ma co.
Gdzie mam iść, kurde? Powiedz mi.
Czasami, kurde, nie wiem, pod kół ci pokażę, jak masz iść.
Dobra, czekaj. Biorę ammo, bo tu...
Where the hell do they keep coming from? Pierce, can I get some cover?
Już, czekaj.
No problem, Captain.
Dobra, idź na dół, dobra, idę na dół.
Fuck.
Wytrzymaj.
Dobra.
No, idź ty, kurde.
Dam radę.
Pirsie, srirsie, kurde. Gdzie teraz? Do tych drzwi, dobra.
Kurde. Spokojnie żyję.
Kazali mi się wrócić.
O. Dobra, padł.
Ta, kurde, każą mi się wrócić, a muszę mieć pomoc partnera. No to co oni?
Zaraz, zaraz dojdę.
Aha, dobra. To dochodź. Czekam na ciebie. <laughs>
Kur...
Nie daj się zabić, uciekaj. Jezu, Arek, ty jesteś zupełnie gdzie indziej.
Dobra.
Jak ty masz tam dojść?
Musisz mnie kryć.
Dobra, jednego zdjęłam.
Ja też.
Widzę odznakę.
Jezu. No to rozwal.
Ta, tylko jak ja ją rozwalę, to będzie cud. Dobra, ty, udało mi się z takiej odległości.
Kurde. Jakim cudem. Ja jeszcze żyję. To jest kurde niemożliwe.
Kurde, ja nie mam amunicji. Ja pierdziulę. Gdzie ten dupek?
Kolejny kurde wyewoluował. No, spadła.
Leż. Ja pierdolę.
O nie.
Zabij mnie jak umierał.
Mamy za mało ama.
Ach, bo w tym rozdzielu, wiesz mi, szybko zdobywasz samo.
O, siema Mateusz.
I'm gonna need a hand here. Make your way back to me ASAP.
Siema Mati.
We'll radio HQ for backup.
Siema Mati.
You two proceed to the Ace of Spades.
Super. Bez ammo będzie backup taki, że cię normalnie... Kurde, nie mam nic ammo, no zajebioza.
Where the hell do they keep coming from?
Dobra.
Pierce, can I get some cover?
Tak, tak, możesz mieć sam cover jak kurde, no.
No problem, Captain.
Jak się zastanowię. <laughs>
Dobra. Spadł. Jezu, jeszcze drugi, no.
Dobra.
Łap.
Jak ja mam kurna bez...
I to jest problem tego rozdziału. Dużo amunicji, a potem dużo jej marnujesz.
No teraz akurat by mi się przydało, no bo jak widać... Bra, widzę cię.
Dobra.
Staram się kryć ci dupę.
Musimy iść równocześnie ze sobą.
No. A nie, to pranie.
Dobra. <laughs> A co myślałaś? Że co to będzie?
Nie, myślałam, że gościu tam stoi. A to tylko pranie.
HQ to Bravo.
<laughs> Już sobie to wyobrażam.
Alpha needs to move out to Ace of Spades.
Robisz tak pranie i nagle...
Can you relieve them?
O to był
Roger. Coming in from the Four of
No.
gościu.
Hearts. En route to assist.
Ja myślałem, że to był gościu, a to pranie.
No. Ja kurde napierdzielam, a to pranie. Kurde napierdzielam w pranie.
No! Zaatakował wręcz.
O, od góry będę... O, tu mam coś. No, trochę.
Uwaga, mamy tu... Rozwaliłem latających.
Dobra.
O fuck!
Widzę. Śmochę.
Ćmocha z Chin.
Poszła?
Chińsko... To jest ta no, chińska ćmocha z Bydgoszczy.
Jo. Dobra, widzę ciebie. Gdzie ten strzela tam?
Albo nie, z Gdańska.
Ej, ja ci dam z Gdańska.
Latająca...
Ja ci dam z Gdańska, kurna. Do kogo strzelasz?
No do typa.
Gdzie ty go masz?
Już go nie ma, bo go ubiłem. Był na dachu.
Dobrze, to chodź do mnie, chodź. Come here, come here.
O! Ubiłem odznakę. Idę. I coming.
Mamo, jak czytasz, to zrób mi kanapkę. <laughs> Ja ci mogę kanapkę zrobić.
Arek, co? <laughs> Arek, co robisz? Zupę jem. Jem zupę. <laughs>
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Tutaj. Tu.
Jak ja to uwielbiam. Tutaj, no przecież.
<laughs> Jackie, gdzie jesteś, bo się zgubiłem.
O, widzę cię, dobra.
Tu.
<laughs> Haha, widzę cię.
No to mówię, że tu. Jackie, gdzie jesteś?
Udało się, je.
Jackie, gdzie jesteś, bo się zgubiłem. Tu.
Ja lubię dużo jeść i nie tyję.
HQ to Alpha Team. You're almost at the Ace of Spades.
Ja też, ja nie tyję. Ja w ogóle ja jest tak chudy. Naprawdę.
Ja taka chuda nie jestem.
Bo
Swoje krągłości mam. Ale też bez przesady.
o, fuck.
<laughs>
Ja bardzo często lubię jeździć na rowerze w ogóle.
Bravo to HQ!
Bo zresztą
We're taking some major heat over here!
Jep.
I don't think we'll make it in time to relieve Alpha.
do pracy jeżdżę na rowerze. Rower brata zostawiam.
HQ here. Copy that.
A
Guess it's just the two of us then.
do pracy dojeżdżam jeszcze autobusem.
Znowu mi się ammo skończyło.
Kurczę.
Czy ty to widzisz?
Boże, czy ty to widzisz? Widzę, jak padłaś.
Padłeś powstań, Powerade. O. Dawać mi. Ammo srammo, kurde.
Kurde. Dobra, rozwaliłem koledze łapkę.
Dobrze.
Ups.
Au!
Jest! Udało się! Skontrowałem dziada.
I w dupę, i w dupę go. No. Dobrze.
I z łokcia. Dobra. Ała! Żeś mi zarypała.
Ja go wykończę. No mi podlazłeś mi.
Ta.
Pod jaja.
Ja też mu chciałem... What?
<clears throat>
Szkoda, że cię nie zrzuciłem. Nie próbuj.
No.
Nie próbuj. Nawet
Tak, Krysu, jeść aż spodnie pękną. To jest motto.
nie próbuj.
<laughs>
Nie próbuj mi ja. Nie próbuj nawet. Nara.
Ech. Jeszcze się uczę.
Dobrze, że...
Twoją beczkę zaraz.